Halo, halo, dzień dobry. <laughs> To ja chciałam Was <laughs> pozytywnie nastawić na dzień, słuchajcie. Właśnie sobie poćwiczyłam na nowych kosteczkach takich. To nie jest moja mata, absolutnie. Ćwiczyłam dzisiaj yy, nie jogę, yy, tylko zaczęłam ćwiczyć, wiecie co? Skalpel z Ewą Chodakowską. Tak, chciałam Wam pokazać, że tam właśnie czekają na mnie <clears throat> kartony do rozładowania. Tu muszę posprzątać. Kartony tu. Tu w ogóle <laughs> taki mam bałagan. Ale chciałam Wam powiedzieć, że to nic to. Prania czeka na mnie dzisiaj dużo. W ogóle dzisiaj będę sprzątać, już dzisiaj nie będę nagrywać. Jeśli mi się uda y, tylko obrobić filmik i wstawić na kulinarny, to będzie dobrze. Y, krosty mam, w sensie już nie mam, tylko mam strupy, bo przecież musiałam to rozkuć i nacisnąć i pozostały mi teraz strupy. Teraz już nie będę dotykać, obiecuję. <laughs> Śmieci. Tak, tu stoją do wyniesienia, zmywara, tam pełno jeszcze po śniadaniu, bo jest rano. E, a ja oczywiście po ćwiczeniach, bardzo pozytywna, trochę trzęsąca się, bo oczywiście przecież, <laughs> oczywiście, że przecież wiecie co, nie? E, no. Dawno nie ćwiczyłam takich ćwiczeń, ale dobra, nie jest tak źle. E, jak sobie pomyślę, że kiedyś robiłam piętnaście pompek, takich męskich, to trochę słabo teraz jest, trochę słabo, ale jaka fajna jestem. Słuchajcie, kupiłam sobie kwiatka wczoraj, nie? I mam takie małe muszki. I widzę, że znowu tu mam, e, jakby to powiedzieć, małe ziółka i widzicie te dwa? Leżą, o tak widzicie, leżą. I powiem wam coś, że <clears throat> jak te małe muszki nie mają wystarczająco dużo wilgoci, to larwy tych muszek wgryzają się w korzonki i roślinka ginie. I raz już miałam posiane takie ziółka i mi umarły i teraz znowu widzę, że nie wiem, a może nie, może te dwa wcale nie umarły, tylko tak się przewróciły. Bo chłopacy spryskują i może za blisko i tak się tak jest, nie? Ale te muszki ciągle mam i wiecie co, nie chcę tego psikać jakąś chemiczną rzeczą. Tu mam kartkę położoną, bo była na tym płaska szklana miseczka z... No właśnie, czas pofarbować. Dzisiaj będę farbować włosy, no zobaczcie, no taka jestem fajna. Widzicie, jaka jestem biała? Ja pierdziule. Tutaj bliżej głowy może nie, widzicie? Bliżej twarzy, nie? Ale tu mam taki, takie tutaj gdzieś. Z tyłu też nie mam tak dużo, ale tu mam takie placki jakby, nie? Siwe bardziej. Po prostu fajnie bym wyglądała, bo bym miała pasemka fajne, nie? Jakbym miała naturalne, ale jakoś moja twarz do takich białych włosów, nie wiem, bym musiała się malować jakoś tak, nie? Żeby wyraz jakiś był, bo tak jak ja często chodzę nieumalowana, o dzisiaj na pewno się nie umaluję, bo nie idę ani do sklepu chyba nawet, tylko zaraz się biorę za sprzątanie, bo mam naprawdę dużo sprzątania. Chłopaki przyjdą na lunch, to będzie przerwa. Zaraz idę wstawić pranie, coś tam, coś tam, nieważne. W każdym razie wracam do muszek. Wyczytałam, że jak się postawi wodę z octem i trochę z płynem, z octem jabłkowym i płynem do naczyń troszkę, To będą się tam i w żółtym opakowaniu to musi być, a że nie miałam żółtego pojemnika, to postawiłam na żółtą kartkę. I wczoraj tą wodę wzięłam stąd, bo przyniosłam kwiatka. Nie, ja nie wiem czemu, ja myślałam, że takie małe muszki ten kwiatek będzie łapał. <laughs> Jestem głupia, co? Ale dobra, kupiłam sobie i przynajmniej chłopacy się cieszą i podchodzą i gadają do niego w ogóle. Chcesz jeść? Chcesz jeść? Także takie rzeczy. Eee, no. I zanim nagram film, słuchajcie, o tym, yy, o tym moim, jak to ja odchud... bo ciągle nie mogę zapomnieć tej jednej osoby, może nawet nie jednej, bo kilka do mnie osób pisało, yy, ale jedna mi tak konkretnie, yy, kilka osób do mnie pisało, że yy, dziękują mi za motywację, a właśnie ta jedna osoba pisała, żebym jakoś <clears throat> nagrała o tym, jak schudłam i w ogóle, bo potrzebuję właśnie jakby mm, trochę zrzucić i ciągle myślę o tej osobie. W ogóle pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, jeśli mnie oglądasz jakoś systematycznie i wyłapiesz to, ten moment akurat, to bardzo Cię pozdrawiam i chciałam tylko powiedzieć, że już o tym mówiłam, że lepiej zaczynać niż nie robić nic wcale. Ja tak uważam. Oczywiście niektórzy może mogą mówić, że jest inaczej, ale wydaje mi się, że każde podejście, tylko nie takie bardzo restrykcyjne mam na myśli, nie, że w ogóle nagle, nie wiem, głodówka czy coś tam, ale każda zmiana malutka, jeśli chodzi o jedzenie, to ja akurat proponuję nie e, rzucać się, tylko systematycznie po troszeczku sobie odstawiać, ale już do tego nie wracać, tak? Czyli jeśli się zdecydujemy na to, że nie będziemy jeść, nawet nie musicie odstawić na przykład cukru zupełnie, ale jeść coś tam i odstawić jedną rzecz, taką swoją ulubioną, i albo to sobie ograniczyć najpierw na przykład do jakiejś tam jednej na tydzień, czy jednej dziennie na przykład, potem jednej na dwa dni, na trzy dni, tak, tak jest. I dać sobie na to. Podobno nasz organizm w ciągu dwudziestu jeden dni się przyzwyczaja do zmian, więc myślę, że dwadzieścia jeden dni warto zacisnąć zęby i odstawić sobie coś i potem e, trzymać się tego, tak? I da się, da się. Ja jestem żywym przykładem na to, że się da, nie jem ani odrobiny e, jakichś takich, wiecie co, nie, w ogóle nawet nie myślę. Fakt może być też taki, że e, owoce mi za, zam, zamieniły, są substytutem dla mnie tych słodkości, aczkolwiek teraz jem słodycze, ale był moment, słodycze, owoce, był moment, że nie jadłam ani słodyczy, ani owoców, więc gdzieś tam wydaje mi się, że e, nie będę miała problemu, jeśli bym chciała odstawić. Raczej nie, bo na jesieni rzucam się na sałatki, tak przynajmniej było w zeszłym roku i absolutnie nie miałam ochoty jakiegoś parcia na owoce. Tak naturalnie lato jest na owoce, ale jesień i zima już nie bardzo, nie? To tak naturalnie wychodzi, ja przynajmniej tak mam. Także tak, chciałam tylko powiedzieć, żeby się, żebyście się nie poddawały, a z ćwiczeniami to jest tak, że właśnie warto zaczynać. Nawet nie, że maraton od razu, wiadoma sprawa, nie? Ale nawet jeśli tydzień się nic nie robiło, nawet warto zrobić jeden trening na tydzień, jeśli się nie ma. I to już będzie zmiana. Nasz organizm troszeczkę się dotleni i troszeczkę będzie miał więcej energii, więcej ochoty. Jak poczujemy coś, no to będziemy mieć znowu y, siłę i chęć na coś, tak? Oczywiście odpowiednia dieta y, i to, że będziemy mieli wszystkie wartości odżywcze, więc jeśli nie czujecie, że nie dostarczacie sobie czegoś tam z pożywienia, to weźcie jakieś dobre suplementy. Ja myślę, że suplementy wcale nie są takie złe. Sama nawet myślę, że jak będę w Polsce, to kupię sobie coś tam od Madzi. Y, właśnie od Madzi sobie kupię, bo myślę, że y, ja akurat nie mam nic przeciwko temu, że ona zarabia, bo niektórzy to naprawdę chcieliby, żeby ktoś, nie wiem, albo za darmo im dawał, albo w ogóle nie próbował zarabiać. No ludzie, to życie jest, każdy potrzebuje pieniędzy, żeby żyć, nie? Także ja uważam, że akurat Madzia yy, nie naciąga, nie oszukuje, tak? Nie naciąga dlatego, że e, nieważne co, bylebym miała zysk na tym, bo to nie o to, wydaje mi się, chodzi u Magdy. Dlatego ja e, wezmę od Magdy te produkty, poczekajcie, z, z Korala też są, one są dobre te produkty, które ja brałam, tam te suplementy, ale ja tu teraz będąc w Szwajcarii nie mogę zamówić z Korala sobie nic, bo nie przysyłają do Szwajcarii, więc w ogóle e, porażka, nie? Tam mam jakieś ciągle jakieś pieniądze na koncie, bo gdzieś tam kilka osób kupowało te suplementy i, i wiem, że to są dobre suplementy, dlatego że ja będąc na poście Dąbrowskiej, po poście Dąbrowskiej miałam większość suplementów z Korala i one mnie świetnie postawiły na nogi. Naprawdę, czuć było różnicę. I tu Wam jeszcze coś wspomnę o suplementach, że E, jaka zmiana tematów, nie? Ale dobra, bo tak mi się myśli, że teraz jak byłam na jesieni po tych moich badaniach i dostałam suplementy z Polski, nie? Te takie tam, e, wiecie, może wiecie, może nie wiecie, powiem Wam jaka Alinex ta firma, czy Al... Powiedziałem, mam jeszcze niektóre, e, niektóre miałam, powiem Wam, dobra, to nie to, Alines, o, z tej firmy miałam e, suplementy. Yy, jakie jeszcze miałam suplementy? Tu miałam B, nie wzięłam wszystkich do końca, nie? Taka jestem fajna. Yy, tutaj miałam B-kompleks z firmy Yarrow. Tak to wyglądało. O, najlepiej będzie, jak Wam pokażę. I co jeszcze miałam? Nie wiem. No miałam ten sze-, szczeć z jakiejś firmy takiej coś tam. Nie wiem, widzicie? Widać? Widać? Może trochę widać, nie? Z takiej firmy. Altermedica Laboratories, to chyba tak się, to chyba jest firma. I wiecie co? No i miałam jeszcze też trochę od y, Zięby, nie? Też, ale od Zięby miałam, co miałam? Witaminę K dwa, M K siedem, miałam kolostrum.
Tych wszystkich wisantoli, nie wisantoli nie było, więc nie miałam. Teraz powinnam kupić, bo powinnam kupić. No i tam mam chlorellę, spirulinę, chlorellę, jeszcze tu mam. Mam też Now Foods, tak to się nazywa? Now Foods chyba. Tu mam akurat N A C, też nie wzięłam do końca. Wiecie co, ten Now Foods, jeśli jest organiczny i czasem coś tam, to myślę, że też są w miarę dobre, bo pamiętam, że jak wychodziłam z tego postu, to też miałam y, suplementy z Now Foods, ale miałam takie aminokwasy, nie pamiętam jak to się teraz nazywało, z korala i to było świetne, to było świetne, ja czułam, jak to mnie stawia, odbudowuje i daje mi siłę, więc jeśli nie macie siły i Wam się nie chce, to suplementy będą dobre, żeby się zachciało, nie? Jak się zachce, organizm zacznie pracować, krążyć zacznie lepiej krew, limfa zacznie lepiej pracować, to wtedy też będzie lepsza przyswajalność z jedzenia tego, co jemy, tych witamin i wtedy będzie nam się chciało. To nie chodzi o to, żeby non-stop brać suplementy, tylko przez jakiś czas, żeby się wzmocnić i wtedy trzymać dietę i w sensie jeść jakieś zdrowe rzeczy. Nie chodzi mi o dietę i o, o obcinanie kalorii, nie jedzenie, tylko o zmianę na zdrowsze produkty i, i będzie dobrze, i będzie dobrze. Ale tak jak mówię, człowiek jest czymś, co czymś, jest istotą, która mm, chciwość i lenistwo to nasze drugie imiona, nie? Niestety. E, podziwiam bardzo ludzi, którzy nie mają tych drugich imion. Ja mam je. E, chciwości nie mam, no nie, nie, ale lenistwo e, jak najbardziej na tak, w takim sensie, że nie... Mm, może ja za dużo od siebie wymagam, bo to też to jest moja kolejna wada, że ja bardzo od siebie za dużo wymagam w takim sensie, że ciągle podkręcam sobie śrubkę, jak już coś osiągnę, to podkręcam sobie tą śrubkę jeszcze bardziej, poprzeczkę wynoszę, unoszę wyżej i wyżej, bo na przykład chodzę na spacery, ćwiczyłam tą jogę, ale dla mnie to jest za mało, ja bym chciała, nie wiem, jakoś tak, ćwiczenia dla mnie to jest coś takiego, gdzie ja się spocę jak świnia i wtedy godzinę na przykład i wtedy ja wiem, że poćwiczyłam, nie? A jakaś taka joga czy coś, to no fajne rzeczy, bo człowiek czuje się taki elastyczny i fajny, ale nie wypoci, nie? I dla mnie to już jest, to, to ja tego nie zaliczam, także ja mogę powiedzieć, że nie ćwiczę, ale w, w mniemaniu osoby, która naprawdę nie ćwiczy, no to ja ćwiczę, nie? Tylko że ja mówię, że ja nie ćwiczę. Tak samo dieta, ja mówię, że ja nie mam czystej diety, a nie wiem ile procent społeczeństwa taką jakby jadło tak jak ja, to by powiedziało, o matko boska, nic nie mogę zjeść, nie? Dla mnie to nie jest, że ja nic nie mogę zjeść, bo dla mnie na przykład świat warzyw i owoców to jest taka różnorodność, że szok. I ja nie tęsknię za chlebem, za wędliną, za mięsem, za nie wiem czym tam jeszcze. Dla mnie to, co jem, to już jest mnóstwo. To jest taka różnorodność, że powiem Wam, że ludzie, którzy się normalnie odżywiają i jedzą ciągle ziemniaczki, sosik, mięsko, jakieś tam, nie wiem, właśnie makarony, coś tam i chleb, To oni mają biedę w jedzeniu, no przecież tam się ciągle w kółko je to samo, nie? A w warzywach i owocach to jest po prostu pff, nagle jak te wszystkie, nie wiem, orzeszki, nie orzeszki, to wszystko to po prostu jest tyle, e, tyle jedzenia, tyle różnorodności, że po prostu nie wiem, miesiąc można jeść codziennie coś innego. Miesiąc, dwa, trzy, pół roku, nie wiem. W każdym razie ja to tak widzę, ja to tak odczuwam i w ogóle nie jestem w żaden sposób taka ograniczona, ani tęsknie, tęskniąca za czymś. <laughs> No, także... Yy, także tak, myślę, że nie poddawać się, nie poddawajcie się, korzystajcie. Ja pamiętam, no właśnie w tym filmie, co zrobię go, ale to w przyszłym tygodniu, bo w tym to już nie da rady. W tym filmie, co zrobię, to Wam opowiem, jak to jest. Bo ja zaczynałam kiedyś od chodzenia w miejscu. Byłam już w takim momencie, że tak nic nie robiłam, bo takie momenty też mi się zdarzały. Dlatego mówię, że warto jest zaczynać. Warto jest zaczynać. Bez względu na to, ile razy, bez względu na to, kiedy nie będziecie, kiedy nie wyłapiecie momentu, w którym przestałyście, to zaczynajcie, zaczynajcie. Chociażby spacer. Ja się wstydziłam wyjść na dwór, to w domu spacer w miejscu robiłam. Znaczy się, no pamiętam, że wtedy było zimno, więc nie na ogrodzie w Anglii, tylko po prostu w kuchni tam sobie ćwiczyłam. Jeszcze nie miałam tego stołu na środku, co, bo jeszcze nie nagrywałam. No nie, nie nagrywałam wtedy jeszcze, bo jak ja zaczęłam nagrywać, to już byłam całkiem fajna. A w tym momencie, kiedy mój mąż miał operację na serce, to nie pamiętam, ile lat to było temu. Ale dużo lat temu, bo rok już tu mieszkamy. Z siedem lat? No chyba z siedem lat już. Może sześć siedem lat, gdzieś tak. sześć siedem lat temu byłam taka, że po prostu... Pff. Także kochane, kochane moje, o tym wszystkim, jaka byłam i co zmieniłam i jak to się zmieniło i... Yy, I czy ja jestem leniwa? No jestem, nie? Bo jakbym nie była leniwa, to bym nie doprowadzała się do takiego momentu, w którym potem znowu muszę zacząć. I tak jak teraz na przykład mam tam te, powiedzmy, umówmy się też, że te pięć kilo za dużo, nawet nie wiem ile ważę, może się zważę nawet dzisiaj, a co? Yy, to myślę, że to jest wynikiem mojego lenistwa, bo jak ja bym była systematyczna i ćwiczyła, no i pewnie nie jadła tyle, tak, bo no co, skąd, z powietrza się nie bierze, no gdzieś tam te sałatki i majonezy, nie, to gdzieś tam po prostu <laughs> bokami wychodzą, także gdzieś tam, czyli lenistwo, czyli zaniedbywanie swoich obowiązków, nie, nie takie lenistwo, że siedzę na kanapie i wpierdzielam, tylko takie lenistwo, że gdzieś tam robię coś innego, a tego, co powinnam zrobić, raczej nie robię, nie? I to, że na przykład y, wczoraj zarwałam noc, normalnie noc zarwałam, bo jedna z Was przysłała mi filmik, em, filmik, Żeby posłuchać e, Krzysztofa Jackowskiego, to jest Jasnowidz. E, bardzo fajnie mówi gościu, bardzo jest, że tak powiem, e, mm, wiarygodny. O, odnajduje tam jakieś zaginione osoby, coś tam, coś tam, no fajnie gościu mówi, bardzo fajny, ja go już znałam wcześniej, ale nie jestem w stanie wszystkiego, wszystkich kanałów na bieżąco słuchać, bo <laughs> niestety, ale wczoraj jak wpadłam na ten kanał, to wciągnęłam się i jeszcze mam kilka filmików, które <laughs> chciałabym obejrzeć, ale po prostu aż się boję, że zarwę kolejną noc, bo wczoraj chyba poszłam spać, nie wiem, koło pierwszej w nocy? Przeraża- przerażające, naprawdę przerażające, także em, lubię te wasze linki i to wszystko, ale ja potem jak wpadnę na jakiś temat, który mnie interesuje, to po prostu szok. I to jest też niedobre, to powinna, ja sobie ciągle obiecuję, że dwudziesta druga będę szła spać, nie? I tak z tydzień, dwa wytrzymam, wzmocnię się, bo to od razu czuć, że człowiek się wzmocni, jak idzie wcześniej spać. I wtedy, a to sobie dzisiaj posiedzę, nie? Bo jutro na przykład mogę pospać dłużej, to sobie dzisiaj pooglądam. A nie wiadomo dlaczego tak jest, no dlaczego, no rozregulowany kortyzol i w ogóle, nie? Te enzymy, hormony rozregulowane i wieczorem człowiekowi nie chce się spać nagle, nie? A dlaczego, nie? Trawę koszą. Kochani, idę, jest siedemnaście minut, puszczę wam ten filmik, życzę wam wspaniałego, słonecznego, ale nie za ciepłego, bo u nas jest słoneczko i jest fajnie dzisiaj jeszcze, ale u was wiem, że jest gorąco, więc aż tak gorąco wam nie życzę. Życzę wam troszeczkę, um, może nawet deszczu, spokojnego powiewu wiatru, takiego wilgotnego, fajnego, takiej bryzy. Uwielbiam taki wiaterek i tutaj taki wiaterek jest, czasem aż brrr, za zimny. E, tak, żeby było wam wszystkim przyjemniej. Najbiedniejsze są te starsze osoby, wydaje mi się, bo no, taka gorącz to ja sama nie lubię, powiem wam. No nie za bardzo lubię, nie? Na szczęście mamy mieszkanie, słuchajcie, które zimą jest bardzo ciepłe, a latem jest chłodne i przyjemne i chyba tak powinno być. Także życzę wam takiego schronienia e, i przyjemności i miłego weekendu spędzonego z rodziną, z dziećmi. E, właśnie ten pan wczoraj, a propos tego pana, e, przesłuchałam właśnie jakiś e, filmik, w którym mówił, że na cztery zaginione osoby, zaginione yy, w sensie odnalezione zwłoki, czy tam jak, tak, tak to trzeba powiedzieć, na cztery osoby, które ten pan, ten pan znajduje, czy ogólnie w statystyce tak jest, tylko jedna osoba nie popełniła samobójstwa. Na cztery osoby, trzy na osoby popełniają samobójstwo i to są przeważnie młodzi ludzie. Tak, internet, telewizor, I to, że odseparowywujemy się od znajomych, od tego, żeby razem spędzać ze sobą czas, tak wpływa na młodzież. I jeśli ktoś mi powie, jeszcze raz, tutaj żartuję, bo już tamto sobie odpuściłam to, ten komentarz, ale wrócę do niego właśnie, że jeśli ktoś mi powie, że ty spędzasz czas z dziećmi? Tak, kuźwa, i ja was do tego namawiam, żebyście spędzali czas z dziećmi, e, z, <clears throat> nie z rówieśnikami, w sensie też, ale ja tak już o tym wtedy mówiłam, że u nas tak było w Anglii, że spotkanie z rówieśnikiem równało się to, że albo przychodził ktoś do nas i chcieli siedzieć na komputerach i generalnie siadał jeden obok drugiego i każdy w swoim sprzęcie grzebał i to było spędzanie czasu z rówieśnikami. Sorry, ale wolę iść z dziećmi na plac zabaw i wiedzieć, um, że są w tym czasie szczęśliwe i że e, mają kontakt z innymi osobami, aczkolwiek tutaj jest inaczej, bo tutaj wiem, że jak idą do znajomych właśnie, to mi opowiadają, co robią, to w ogóle nie włączają ani telewizora, ani żadnego sprzętu, tylko po prostu sobie biegają na dworzu, robią ogniska, nie wiem, co oni tam jeszcze opowiadali. No takie różne fajne rzeczy e, robią, albo tamten ojciec e, tej ich przyjaciółki zabiera ich do zoo czasem, gdzieś tam ich zabiera do lasu, także fajnie organizuje im czas i ja jestem przeszczęśliwa, że tak właśnie się dzieje i jak te dziewczynki przychodzą do nas, to one też nie chcą włączać komputera, więc tutaj jest zupełnie inaczej, ale statystyki mówią o tym właśnie, że niestety dzieci zostawione i puszczone i nic się nie wie, o co chodzi, w wieku nastoletnim nagle e, dorosłość i mm, potrzeba podjęcia jakiejś decyzji życiowej, coś tam, coś tam, te dzieci, te, ci, te osoby nie wiedzą, co mają ze sobą robić, słuchajcie. I nagle co? Świat się zawala, bo nie wiem, w kimś się zakochał, ale ktoś nie chce go, czy coś tam, no nie wiem, jakie są tam nastoletnie problemy, nie pamiętam, ale mniej więcej to tak generalnie tam jest, no bo czas dojrzewania to taki czas podkochiwania. Chcie, chcemy być piękne, a nie jesteśmy, bo nie dbamy o siebie, nie jesteśmy przyzwyczajeni do właśnie do sportu, do lepszego odżywiania. To odżywianie takie nie wiadomo jakie wpływa na naszą psychikę tak samo, obciąża nas i potem nagle, i tutaj wracam też do mięsa, słuchajcie, nie namawiam nikogo, ale w moim mniemaniu właśnie jak się je mięso, to są takie strachliwe momenty, a jak nie jem mięsa, to jestem tak pozytywna, że ja nawet, po prostu nawet w głowie mi nie chodzi, żeby gdzieś coś sobie pomyśleć, że, żeby się czegoś obawiać czy czegoś. Czegoś takiego nie ma po prostu. Ale to ja mówię, może być może to tylko ja tak czuję, ale generalnie tą siłę takiego Siłę wewnętrzną, że wszystko będzie dobrze, pozytywność bierze się z tego, że z kontaktu z drugą osobą, z dobrej energii, a dobrą energię dają przyjaciele, dobrzy, rodzina najbliższa, rodzice dla dzieci przede wszystkim. Przede wszystkim. Więc w ogóle jeśli ktoś wam mówi, że dziecko powinno być samodzielne i żyć już i w ogóle skończy pięć lat, to ono już być powinno, ono już samo zrobi to, samo zrobi to, okej, nie chodzi o samodzielność w sensie yy, nieumienia niczego zrobić, tylko o samodzielność e, taką, że zostawia się to dziecko samemu sobie. Taki, czegoś takiego to po prostu ja nie wiem, ja nie umiem sobie tego wyobrazić. Bądźcie ze swoimi dziećmi, bądźcie z przyjaciółmi, nie mówcie do dzieci, że za chwilę aż coś jeszcze obejrzę na YouTubie, włącz sobie jeszcze jakąś grę, a ja coś tam jeszcze zrobię. Nie róbcie tego na litość boską. Spędzajcie każdą chwilę ze znajomymi, z rodziną i zwłaszcza z dziećmi tak długo, jak będą tego potrzebowały. Ja byłam mała i pamiętam, że ja potrzebowałam się poprzytulać, a moja mama już tego nie... Chyba być może nie myślała, już wiele razy powtarzałam, że ja czułam, ale troszkę się może wstydziłam przyjść, przytulić się do mamy, bo u nas w domu moja mama nie mówiła nam codziennie, że nas kocha. Nie mówiła. Ja to czułam i wiedziałam, ale powiedzieć to było bardzo ciężko. Mówcie do swoich dzieci, e, że ich kochacie dziesięć razy dziennie? Nie można za dużo powiedzieć, że się kogoś kocha. Nie można. Pamiętajcie, że my jesteśmy złożeni z wody, w siedemdziesięciu chyba pięciu procentach z wody, a woda żyje i woda reaguje na słowa kocham cię, na słowa uwielbienia, na naszą energię i na przytulanie, po prostu oddawanie drugiej osobie energii i wtedy te dzieci będą miały silną osobowość, bo one będą czuły się kochane. I trzeba im tłumaczyć, na czym życie polega, nie ukrywać przed dziećmi jakichś problemów, żeby one wiedziały, jak sobie z nimi radzić w późniejszym czasie. I na przykład znam osobę, która mówi, no ale ona już jest dorosła, dziewczyna dwadzieścia lat, która cierpi. Do mnie ona mówi, że cierpi, że nie ma kontaktu, że nie czuje miłości od rodziców. A rodzice mówią, no ale przecież ona jest dorosła już, nie? Ja sobie myślę, no a gdzie byliście? Jedno dziecko w rodzinie. Gdzie wy byliście? Dlaczego to dziecko czuje się samotne i siedzi w pokoju? No i ona jest dorosła, a siedzi w pokoju. Paranoja po prostu, paranoja. Ale dobra, bo znowu zeszłam na jakiś dziwny temat. Pożegnałam się już z wami i co ja tu jeszcze gadam? Yy, wiem, że dziewięćdziesiąt procent ludzi na tym kanale Wie, o czym ja mówię i dokładnie tak robi, a może jeszcze lepiej robi. Ja czuję, że nam brakuje tej rodziny, żeby można było się w większym gronie spotykać i częściej. Niestety jest tak, jak jest, dlatego też ja każdą chwilę, kiedy tylko dzieci chcą ze mną spędzić ten czas, to ja im to daję, bo ja po prostu nie mogę się od nich odwrócić, bo oni nie mają do kogo iść. Mąż jest w pracy albo gdzieś, nie wiem, teraz to w ogóle często go nie ma, bo ma taką pracę, że późno wraca do domu, potem ma niemiecki, potem coś tam. Także weekendy tylko jesteśmy razem i weź tu z dziećmi czasu nie spędzaj. I jeśli ktoś mi powie, że ja za dużo czasu spędzam z dziećmi, bo one powinny być gdzieś tam, to pff, no... Ja wiem, już się na ten temat, tylko chodzi mi o to, że właśnie e, nie o to, że się znowu odnoszę do tego komentarza, tylko że ja nie twierdzę, że tak jest i że byście wy też się troszkę zastanowili, czy faktycznie e, to dziecko właśnie, tak jak wam mówiłam, że ja czułam, że się chcę przytulić, a moja mama chyba tego nie czuła, że ja chcę się przytulić. I nie przytulała mnie. Jak się skupicie trochę, jak pobędziecie trochę z dziećmi, zapytacie się je wprost. W wieku trzynastu lat mój syn przychodzi do mnie i się do mnie przytula. Tak się do mnie przytula i się do mnie całuje. I ja wiem, że w tym czasie on ładuje swoje bateryjki, że on tego potrzebuje. Jak idziemy ulicą, to on mnie łapie za rękę. I on mówi, że on lubi ze mną rozmawiać. A może powinnam e, myśleć, znaczy nie powinnam, ja wiem, że nie powinnam, ale może niektórzy sobie myślą, że trzynasto... Miejsce się na karcie skończyło, urwało się, ale ja już chciałam, powiedziałam to, co powiedziałam. Yy, przebrałam się yy, w międzyczasie, zrobiłam sobie, teraz będę sobie włosy farbować. Yy, i, i co? I to wszystko, kochani, to wszystko. Yy, jeszcze raz życzę Wam wspaniałego, fajnego, pozytywnego, pełnego miłości, radości i yy, dobrych myśli weekendu, w ogóle każdego dnia. Trzymajcie się ciepło, kończę, bo film mi się urwał, dużo czasu minęło od tamtego momentu. Byłam w pralni już i coś tam, i coś tam, także tylko tyle dogrywam. Wszystko to, co chciałam, to powiedziałam. Myślę, na pewno przekaz dla tych, którzy będą chcieli, to na pewno będzie zrozumiały, a dla tych, którzy nie będą chcieli, to hmm, no to trudno, bo każdy ma swoją drogę do przejścia, jakby na siłę nikogo nie możemy zmienić, ani też nie jesteśmy w stanie na siłę e, sprawić, żeby ktoś wierzył w to, co my wierzymy, także trudno, ale mm, chciałam Was <laughs> pozytywnie troszeczkę nastawić na weekend. Mam nadzieję, że mi się to udało. Yy, I widzimy się w kolejnym filmiku. Ściskam Was cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa.